Dzień dobry Państwu, Telewizja Przemysłowa Giełda Poznań. A mówiłem, że klientami tymi po prostu te toastami, jak co wszyscy wiedzą, co to jest, drodzy Państwo, nimi nie należy się przejmować, drodzy Państwo. Każdy zadowolony klient przyniesie następnego klienta, no tak. Ale to nie jest wyznacznikiem, drodzy Państwo, naszej sprzedaży. Wyznacznikiem naszej sprzedaży, drodzy Państwo, są nie tylko oczywiście wyniki. Czyli nie tylko, drodzy Państwo, wynik sprzedażowy i wyniki sprzedażowe. No i teraz, drodzy Państwo, wszystko jest bardzo superancko, naprawdę jest bardzo fajnie, mi się to bardzo podoba, naprawdę. Dodajmy do tego jeszcze trochę, drodzy Państwo, terenu, o czym trzeba pamiętać od samego początku. Teren, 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 jeszcze raz teren. No, na terenie są klienci, drodzy Państwo. Klienci też, część klientów lubi przyjść sobie do salonu sprzedaży, część klientów lubi sobie zamówić przez internet. My tutaj oczywiście wszyscy mamy wielki wpływ na to. A część z klientów jest oczywiście, drodzy Państwo, po prostu na terenie. No i właśnie, drodzy Państwo, miejmy na uwadze tutaj akurat wielkość, drodzy Państwo, właśnie tej dodatkowej, drodzy Państwo, właśnie towarowej, tej produktowej takiej, ale to nie nazywamy tego towarem często, to o czym my rozmawiamy właśnie w sprzedaży. Jest to towar, ale nie tylko. Nie zawsze kartka papieru, drodzy Państwo, z różnymi wirtualnymi, fizycznymi produktami jest nazywana przez ekspertów, wytwórców i przez ekspertów podaży towarem po prostu, nie? A polityka czy jest towarem, drodzy Państwo? O tym też moglibyśmy, drodzy Państwo, porozmawiać. Tak samo jak te utrzymywanie, drodzy Państwo, że tak powiem, nagminne władzy, tak samo, drodzy Państwo, jeszcze utrzymywanie władzy tej, którą tak naprawdę, w której należałoby zachowywać właśnie tę, drodzy Państwo, menadżerską i dyrektorską przyzwoitość po prostu, drodzy Państwo. A ta przyzwoitość jest, drodzy Państwo, <laughs> bardzo na wszystkim oczywiście, drodzy Państwo, znana. No i miejmy tutaj teraz, drodzy Państwo, ten punkt odniesienia, ten poziom świadomości, który jest, drodzy Państwo, na państwach zagranicznych, czyli tam, gdzie Berlin nie jest, drodzy Państwo, największym miastem. No i powiedzmy sobie szczerze, że północ Polski już wyszła, drodzy Państwo, na tak naprawdę dominację, drodzy Państwo, kapitałową. I teraz można rozróżnić dominację rynkową, dominację kapitałową. Oczywiście też jest dominacja Europy, o czym warto jest wspominać, drodzy Państwo.
No i tutaj akurat całość jest jeszcze dodawana, tutaj oczywiście chodzi o marketing, dziennikarstwo i jeszcze, drodzy Państwo, oczywiście pomnażanie pieniędzy. Tak samo miliarder powie, że ma już tyle pieniędzy i dlatego właśnie jest takim praktykiem i te pieniądze nie chciałby ich tak rozpanoszyć, skoro może je pomnażać, prawda? Skoro te towary i to wszystko, dzięki czemu on tak naprawdę ma ten luksus, drodzy Państwo, luksus jest do osiągnięcia oczywiście, powyżej jakiegoś tam oczywiście poziomu i drodzy Państwo, powyżej oczywiście jakiegoś pułapu trochę i drodzy Państwo, on ten luksus, drodzy Państwo, nabywa, ale pieniądze, drodzy Państwo, pomnaża. I tutaj to nie są mechanizmy, drodzy Państwo, to jest wiedza, więc tutaj mechanizmy, a drodzy Państwo, wiedza są od siebie, drodzy Państwo, trochę różne. One się po prostu trochę różnią, drodzy Państwo. Dlatego efektywność, skuteczność, drodzy Państwo, i przede wszystkim treningi, drodzy Państwo, do czego ja zachęcam. I tutaj akurat, drodzy Państwo, ten fach w łapach jest bardzo ważny, czyli towary, produkty, pewne dobra, które dzieła oczywiście, bardzo ważne to są klimaty, drodzy Państwo, więc dzieła, które można oferować dla firm, drodzy Państwo. Więc tutaj akurat ten osobisty rozwój zawodowy jest, drodzy Państwo, oczywiście, że najważniejszy i warto jest rozpoczynać, drodzy Państwo, od oczywiście studiowania, od studiów i od osobistego rozwoju zawodowego, drodzy Państwo, co jest oczywiście na wielkich miastach, drodzy Państwo, podane po prostu do ręki. I teraz jeszcze chciałbym o czymś powiedzieć, że, drodzy Państwo, niektórzy napotykają się na takich rekinów społecznych, drodzy Państwo. I tutaj nie rekiny biznesu w tym przypadku, a rekiny, drodzy Państwo, już takich gwarancji socjologicznych, drodzy Państwo. To jest charakterystyczne dla tych ustrojów takich prawie epokowych, nie? Przejściowych, drodzy Państwo. Więc proszę rozejrzeć się dookoła i teraz, drodzy Państwo, mieć na uwadze marketing. I to jest, drodzy Państwo, wytyczna dalszej, drodzy Państwo, właśnie współpracy, a nawet współpracy na zasadzie konkurencji, co często się zdarza przy, drodzy Państwo, oligopolach, czyli takich rynkach, nie tylko rynkach, na którym, drodzy Państwo, kilka firm po prostu współtworzy, drodzy Państwo, właśnie pracę i charakterystykę luksusu i dóbr przede wszystkim, drodzy Państwo. Więc te oligopole mają też, drodzy Państwo, po prostu dobry charakter. No, oczywiście, że najlepszy mają dla tych z Państwa, którzy te oligopole jakby posiadają, ale drodzy Państwo, nie tylko to jest, drodzy Państwo, gwarantem i wyznacznikiem, drodzy Państwo, wzajemnej, drodzy Państwo, życzliwej i owocnej i efektywnej oczywiście, drodzy Państwo, współpracy. Czyli tutaj sprzedaż, drodzy Państwo. Sprzedaż ma wiele, drodzy Państwo, oczywiście wizerunków. My o te wizerunki dbamy, drodzy Państwo, dlatego warto jest też wychodzić, drodzy Państwo, naprzeciw, drodzy Państwo, do społeczeństwa. No, tak jak to już powiedziałem, drodzy Państwo, odżywianie się, podróżowanie, drodzy Państwo, gwaranty marketingu, które współtworzą marketing, drodzy Państwo, w kwestiach, drodzy Państwo, grup społecznych. Proszę odróżnić tutaj zbiorowości, grupy społeczne i jeszcze, drodzy Państwo, firmy i jeszcze społeczeństwo. I społeczeństwo to tutaj też mówimy często społeczeństwa, drodzy Państwo. No widzicie Państwo, tutaj cały czas te wielkie miasta wychodzą na prowadzenie i my właśnie dzięki temu prowadzimy również na wielkich, drodzy Państwo, miastach. Telewizja Przemysłowa Giełda Poznań. Do widzenia Państwu.